Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Nie wiem, czy się smucić, czy się cieszyć, że dotarliśmy do ostatniego ogrodu w tej wiosennej edycji projektu Wow!Garden. Dotarliśmy na Opolszczyznę i chcemy Wam pokazać prawdziwy wiejski ogród z roślinami, które są takimi starymi roślinami, które cały czas gdzieś w naszych ogrodach się pojawiały. Gotowi na poznanie Joanny, czyli właścicielki tego ogrodu? Ja już się nie mogę doczekać, aż Joanna opowie mi historię tego ogrodu. Idziemy jej szukać <laughs> oczywiście w ogrodzie, bo w tym roku wszystkich szukamy gdzieś, a Was zapraszam do subskrypcji kanału. Dajcie komentarz, czy Wam się ten ogród podoba i dajcie znać, czy widzieliście resztę odcinków z projektu Wow!Garden. Wsi spokojna, wsi wesoła, chciałoby się rzec. A jak jest naprawdę? To zapytam zaraz Joannę. Cześć Asiu. Bardzo mi miło, że dotarłem do tego Twojego malowanego wiejskiego ogrodu.
Cześć, Hubert.
Fantastyczny. Pójdziemy obejrzeć? Zakamarki pewne?
Pewno, zapraszam. Będzie dużo do oglądania.
No to super, już się cieszę, bo to taki prawdziwy wiejski ogród.
Idziemy te zakamarki oglądać, no ale przechodzę i mówię, nie no, jabłonka w czerwcu kwitnie? To chyba nie jabłonka, nie?
No nie, to jest chyba moja ulubiona róża w tym ogrodzie, którą, e, której długo, długo, długo szukałam.
Ile ona ma lat?
dwadzieścia, dwadzieścia lat będzie miała.
Bobby James, słuchajcie, właśnie jest w kwitnieniu takim głównym, największym, jedynym właściwie, prawda?
No niestety to jest jedyna jej wada. Pomijam y, wzrost y, i
No, niektórzy by dali dużo, <laughs> żeby tak rosła, nie?
tak, natomiast to chyba dla mnie jest najszybciej rosnąca róża. E,
Zarasta właściwie całą jabłonkę twoją, która już nie jest jabłonką.
tak, tak. Nie, ona już y, y, dokonała swojego żywota i w sumie dobrze, no bo też taki był cel, bo widziałam, że drzewko jest bardzo stare, mówimy o jabłonce oczywiście.
Mhm.
No i tak pomyślałam, że ona będzie dobrą podporą dla tego, dla tej, dla tej róży właśnie.
No fantastycznie to wygląda, nie? No po prostu, czy sąsiedzi ci się pytają, co ty masz za jabłonkę, która kwitnie w czerwcu?
Tak, nawet obce osoby, które gdzieś tu spacerują, to zaczepiają i się pytają, co to jest, co to tak kwitnie, co to za drzewo owocowe. No ja wtedy zawsze mówię, że to róża.
A jak ona długo kwitnie? Jaki jest okres kwitnienia jej?
Wszystko zależy właśnie od pogody, no bo teraz mieliśmy taki dosyć intensywny, intensywne opady przez cały tydzień. No i to od razu, zresztą to jak na każdej róży, od razu to widać.
Mhm, od razu widać, nie?
W tamtym roku, no trzy tygodnie,
Czyli trzy tygodnie masz taki piękny widok, widok, zapach jaki.
tak, i zapach. Tak, tak.
Jak wszedłem tutaj do ogrodu, to rozglądam się gdzieś tam e, po dołach rabat, mówię, co tak pięknie pachnie? A Asia powiedziała, spójrz do góry, nie? No i spojrzałem. Fantastyczna.
No i przede wszystkim niesamowita y, stołówka dla wszystkich latających zapylaczy.
Tak, tak, widać, widać, jak tylko słońce wyjdzie.
Głośno jest.
Czyli ten taki y, odgłos tych zapylaczy to też jest taka no, terapia troszeczkę w ogrodzie, nie?
Tak. No tak.
To o, super, idziemy dalej.
Właściwa częstotliwość.
To opowiedz tak naprawdę, no bo widzę tutaj dużo takich starych drzew, oprócz tej jednej jabłonki, która jest podporą, no to jest jeszcze inne, są też jeszcze jabłonki jakieś, nie?
Tak, tak.
Co to jest za miejsce tutaj tak naprawdę, bo to nie jest cały twój ogród, ale nazwałaś go Stary Sad, bo jest taka piękna, e, piękna nazwa.
Nie. Tak. Bo właśnie to jest to miejsce, które chyba pierwsze urzekło mi, jak y, szukaliśmy domu właśnie na wsi. Y, ten starodrzew, ten stary sad, gdzie no, to był okres letni, gdzie właśnie już widziałam ten ogrom tych owoców.
Mhm.
Tu jest stara rękloda, bardzo dawna odmiana, taka zielono-żółta, gdzie teraz trudno ją zdobyć.
Mhm. Mhm. No ale też one są odporniejsze chyba bardziej na, na te choroby teraz to są, czy nie?
Mi się wydaje, że tak, ponieważ no, oprócz mszyc, no to, no to ona, no, nie wiem ile ona może mieć lat.
No ale mszyce zawsze były, no.
Jak, jak my już tutaj mieszkamy dwadzieścia cztery lata, no to ona już była duża, czyli ona może mieć trzydzieści, trzydzieści parę.
Mhm. A była już, już była duża, nie? No, trzydzieści trzydzieści pięć lat może mieć. E, no to super, bo faktycznie te starodrzew zawsze daje taki inny oddech w ogrodzie, nie? To jak, jak już wszystko takie płaskie, no to jest trudno za-, zawiesić oko nad czymś, a te linie i te, te, te osie w ogrodzie są bardzo ważne, a taką oś to ty to masz dopiero z kuchni.
Tak.
Zaraz pójdziemy.
Tak.
E, a powiedz mi jeszcze mm, tą historię mm, twoją z tym ogrodem, bo rozumiem, że byłaś fanką ogrodnictwa od dziecka.
<laughs> Tak, tak.
<laughs> Tak czy nie?
Nie, to już, to już taka anegdota, którą odpowiadam wszystkich, że jak przez trzydzieści lat mieszkałam w mieście, to jedyny kontakt z ziemią to miałam w skrzynkach na balkonie.
Mhm.
E, a jak jeździłam na działkę do moich rodziców, to e, największą pracą e, ogrodową to było leżenie na leżaku i się opalanie.
A to też praca.
E, no tak, męcząca, to fakt.
<laughs> Męcząca.
E, natomiast sobie w tej chwili nie wyobrażam. E, I tak jak właśnie mamy ławki, ławka w ogrodzie, tak.
Mhm. Gdzieś w różnych miejscach, tak?
Przez dwadzieścia cztery lata może trzy razy siedziałam na niej.
Ale jak już usiadłaś, to zauważyłaś coś, co trzeba będzie poprawić.
Ależ oczywiście, to tylko tak mówię o siedzeniu minutę, bo o, tutaj trzeba coś wyrwać, tu łapię się na tym, że jak do kogoś przychodzę, to pielę.
E, każdy, każdy freak ogrodowy jest taki sam. Po prostu wszyscy robią właśnie to samo.
To wiem.
Zamiast odpocząć w ogrodzie, to odpoczywają, ale w inny sposób. E, ja też mam mm, gdzieś tam z sąsiadów, jak czasami ktoś przyjeżdża do nich, a ja w niedzielę gdzieś tam w tym ogródku i tak mm, pani mówi, no tak, w niedzielę się odpoczywam. Mówię, ale to jest największy odpoczynek, jaki można sobie zrobić w ogrodzie, bo innego nie ma.
Zdecydowanie. Zdecydowanie.
No to usiedliśmy, ty usiadłaś po raz trzeci na swojej ławeczce przez te e, naście lat, ale,
No, aż się dziwnie czuję.
ale powiedz, e, ławeczki, ławeczki, no bo są ławeczki, które można zakupić gdzieś, a są ławeczki i inne elementy, które można wykonać samemu.
Tak, tak. Y, właśnie na ten taki ten element y, architektoniczny, ławka, jakieś elementy drewniane, to taki tu właśnie musi być nieodłączny element tego akurat ogrodu.
Mhm.
I y, szukałam długo i nie znalazłam taki, który by tutaj pasował. No i poprosiłam mojego męża, dla którego to było wyzwanie zrobić mm, parę lat temu coś w drewnie. E, I zrobił ławkę, która jest no, moją ulubioną, y, ponieważ zawsze chciałam mieć ławkę naokoło drzewa.
Mhm.
No ale y, mąż tak się rozochocił i no, wpadł w pasję y, stolarstwa, że zaczął robić y, no, wszystko, wszystko.
Mhm. Wszystko.
Wszystkie elementy, które są wokół domu, w ogrodzie, obeliski,
Wokół domu. Okiennice, tak?
okiennice, meble ogrodowe. One muszą stanowić całość. To nie może być, że dom jest elementem odrębnym.
Mhm.
One, to musi być wtopiony w ogród i to właśnie zrobił mój mąż, za co jestem mu bardzo wdzięczna i no, powiem szczerze, jestem pełna podziwu.
Zdolniacha. Następnym razem przyjedziemy wtedy, kiedy będzie, bo teraz jest w pracy, ale bo no to koniecznie musimy go poznać, kto takie robi, kto robi takie piękne, e, piękne mebelki ogrodowe i to wszystko jest pomalowane właściwie na jeden kolor, nie?
Tak. Kochanie, bardzo cię pozdrawiam.
Taki ciemna zieleń plus, plus te obeliski, które wyglądają jak z katalogów angielskich e, i wykonanie, zapewniam, wyśmienite.
Albo taka blada zieleń.
Słuchaj, jesteśmy w tej części takiej mm, części z starym sadem, e, ale ten ogród od samego początku wyglądał inaczej. Ta nieruchomość, jak ją kupiliście, też wyglądała inaczej. Asia dała nam zdjęcie, jak to wyglądało. Zobaczcie, ile pracy zostało tutaj włożone. No właśnie, powiedz mi, jak ty na samym początku, jak tutaj przyjechałaś, wyobrażałaś sobie, że ten twój ogród będzie wyglądał? Czy taki klasyczny ogród powinien być kolorowy, czy może bardziej zielony? Jak to, jak to wyglądało u ciebie?
Jak kupiliśmy tę nieruchomość, no to jak y, pojawiła się koncepcja, że no, trzeba jakoś ogród za, zaaranżować, no to obłożyłam się, y, chciałam powiedzieć, wszystkimi magazynami, jakie były dostępne na rynku w tamtych latach, ale to chyba jeden.
Mhm. Ale był tylko jeden. <laughs>
E, I zazwyczaj były to zdjęcia z zachodnich e, stron.
Mhm. Z niemieckich, z angielskich, tak.
Tak, tak. No i właśnie e, wtedy pojawiła się ta koncepcja, że to musi być kolorowo.
Ale jednocześnie, że to musi być takie nasze, takie stąd, takie wiejskie i dlatego takie swojskie.
Takie swojskie, nie?
Dlatego bardzo zależało mi, żeby wprowadzić do ogrodu te gatunki takie, jak to się mówi, babcine, rodzime.
Rodzime. Te stare gatunki roślin, te takie babcine rośliny, o których mówisz, to jest jedno, ale w twoim ogrodzie jest mnóstwo różnych dodatków i takich elementów, które mnie kojarzą się właśnie z taką wsią. Czy to jest dla ciebie ważne, że masz takie elementy?
No oczywiście. Nie wyobrażam sobie wiejskiego ogrodu bez wikliny, bez kamienia,
Mhm. Mhm. Kamień taki polny, z, z pola, zebrany z miedzy, nie?
bez... To też, ale na przykład stare korytko kamienne.
Mhm.
No i metal stary,
Pokryty takim już, taką patyną, no.
patyną, tak, to jest właśnie to ostatnio, to jest takie stare żelastwo, że tak, że tak powiem, to jest, to jest to, czego teraz poszukujemy na takich różnych giełdach staroci, bo one pięknie wkomponują się w ten ogród.
Czyli ty jeździsz po takich starych i tak.
Tak, oczywiście.
<laughs> I gdzieś tam szperasz po prostu jak, jakbyś ubrania szukała w second handzie, tak?
Tak, tak. Dokładnie tak. Nie, nie jakieś obrazy, nie nowe, mhm.
Nowe.
tylko właśnie tam, gdzie jest najwięcej tego metalu, grzebanie się w tym, żeby znaleźć starą kłódkę, którą mogę powiesić gdzieś tutaj na drewutni, e, jakiś stary wieszak, gdzie będę wieszała doniczkę.
Mhm. Mhm.
No to, to tak, no takie to musi być pasować tutaj.
Ale mówiłaś, że tego masz bardzo dużo, ale mnie osobiście to się tak nie rzuca w oczy, bo to jest takie lekko gdzieś ukryte, takie gdzieś schowane. To jest chyba mm, takie, mm, takie, taki element tego ogrodu, który sprawia, że chce się gdzieś tam szperać i szukać.
No bo to też taki był zamiar, żeby pewne rzeczy poukrywać, żeby goście, osoby, które wchodzą, rozglądają się, oglądają, same dokonały odkrycia, że
Tak jak z jajeczkiem na Wielkanoc, jak dzieci biegają, szukają, to też...
coś w tym stylu, tak, coś w tym stylu, że to jest taka, takie drobne radości, że oj, ale to, to jest jeszcze coś tutaj znalazłam, a tutaj jest takie, to, takie coś fajnego, no także to jest taka przyjemność, że nie jest on oczywisty, nie, nie jest wszystko pokazane od razu, tylko można sobie poszukać samemu.
Mhm. To teraz y, y, powiem tak, Zola pójdzie poszukać tych elementów i zrobi takie ładne ujęcia i będziecie mogli część tych elementów z nami odkryć, a część oczywiście zostawimy na kolejny odcinek, a za chwilę przejdziemy do głównej części ogrodu, którą Masia widzi z okna. I co tam widzi, to zobaczycie.
Słuchaj, chyba ci się nie będę pytał o ulubioną roślinę, bo pewnie jest ich wiele. Tak? Tak jest?
No tak, tak. Moja ulubiona roślina w ogrodzie to taka, która jest w moim ogrodzie.
E, czyli wszystkie.
Czyli wszystkie.
No, czyli prawidłowo, tak naprawdę. Dzisiaj jest ta ulubiona, a jutro ulubioną będzie inna.
Tak, no teraz właśnie ulubioną moją rośliną jest bodziszek, których mam kilkanaście odmian i które właśnie w tej chwili kwitną.
Mhm. Tak, a bodziszki to przecież...
Rozan
Tak, bodziszki to taka no, staropolska roślina. Te odmiany przecież dzikie rosną na każdym skraju lasu i na łąkach, więc warto wprowadzać te staropolskie rośliny, te znane od lat.
na łąkach, tak?
No oczywiście te nowe też, jak ktoś ma taką potrzebę, żeby zobaczyć.
Oczywiście.
Ale u ciebie raczej zobaczymy te starsze rośliny, bo tak jest ten ogród zaprojektowany, żeby właśnie pokazać te piękne rośliny.
Starsze, tak.
A taka, która najbardziej pachnie w twoim ogrodzie, oprócz Bobby James?
No to floksy.
Floksy. Nie, nie wszyscy lubią zapach floksów. Ja się spotkałem z takimi osobami, które uważają, że jest taki duszący. Ja na przykład bardzo lubię, bo mi przypomina też e, taki okres dzieciństwa, gdzie jeździłem na wieś.
Tak.
E, no ale floksy to jeszcze poczekamy. Zobaczymy je pewnie e, w sierpniu, jak przyjedziemy. Jesteśmy w centralnej chyba części twojego ogrodu, w sercu ogrodu, tak? Czy nie? Czy mylę się?
Tak, tak. To jest serce, tak, to jest serce ogrodu. Znaczy w sumie jesteśmy na granicy. To jest serce ogrodu, a tutaj mamy tą część leśną taką.
Mhm. No i oczko wodne, tudzież stawek, jak kto woli, bo niektórzy wolą powiedzieć stawek, niektórzy oczko wodne, wykonany własnymi łapkami.
O. No, za wyjątkiem wykopu, ale reszta wszystko to jest tak, rzeczywiście własnymi łapkami zrobione.
Wykopu, no wiadomo, no. E, rybki są w środku.
No muszą być. Muszą być, bo by komary nas zjadły.
Muszą, bo, bo ogród. A, a tak one jedzą komary.
Tak, to jest akurat złota orfa, która jest trochę drapieżnikiem, trochę roślinożercą i ona załatwia, że oczko wodne będzie czyste i nie będzie komarów.
Mhm. To bardzo cenna informacja, szczerze mówiąc, bo nie wiedziałem, że, że, że tak można naturalnie zadbać o to, żeby ta czystość wody była lepsza i żeby nie było komarów. Czyli złota orfa.
Tak, to jest odmiana jazia.
A, super. I dodatkowo jest złota. <laughs> Jest, jest pomarańczowa taka, tak?
No, no trudno jej nie zauważyć.
Wszyscy mają te, te japońskie karpie, ale one są takie mało żywotne chyba, nie?
Karpie koi.
Czy nie?
To znaczy się są widowiskowe, natomiast No nie pasują do wiejskiego ogrodu.
Mhm. Wiejskiego ogrodu. No dobra, okej. Za chwilę, Asia, opowiesz nam jeszcze o pewnych historiach z twojego ogrodu, ale Zola już przygotował upominki od naszych partnerów projektu Wow!Garden. Od BricoMarche przywieźliśmy jak zwykle dużo takich narzędzi ręcznych, rękawice różowe, bo Zola wybierał, <laughs> nawóz, rośliny, no i donice. I bardzo się cieszę, że dopasowaliśmy się do tych większości donic, które tutaj masz.
Piękne.
Będziesz oczywiście robić takie nasadzenie z ziół. Od firmy N A C masz podkaszarkę, wąż i drobne upominki.
Świetnie.
Myślę, że też się przydadzą. E, Mówiłaś, że e, masz już jakieś oregano, ale inną odmianę.
Zawsze.
E, to super odmiany.
Tak, tak.
Znaleźliśmy faktycznie w BricoMarche dużo różnych tych odmian ziół było.
Mhm.
Dlatego przywieźliśmy Ci oczywiście inne niż wszędzie indziej. Czyli masz bazylię już pięknie kwitnącą, bo trzeba pamiętać, że bazylia to nie tylko listki, ale również piękne kwiaty.
Oczywiście.
Bardzo przyciągają właśnie owady.
Mhm.
No i jedną z najbardziej popularnych roślin ostatnio w ogrodach, czyli stipa.
Tak.
Myślę, że się będzie dobrze komponować. A jak to się będzie komponować, to zaraz Asia Wam pokażę, robiąc kompozycję.
Pięknie.
Doniczka gotowa. Stipa pewnie będzie się tutaj zaraz prze-, przewieszać, będzie na wietrze pięknie się gdzieś tam falować.
Tak, jak kwitnie, to falować.
Za chwilę ją gdzieś się ustawimy, ale chyba musimy ją z Zolą w dwójkę wziąć, bo jest ciężka. No i wracamy na słońce, nie?
No na słońce gdzieś.
No tak, ziółka na słońce.
Tak.
To szukamy już miejsca. Doniczka znalazła miejsce pod twoim ukochanym drzewem.
Tak, tak, ukochanym.
Jakie to jest drzewo?
No sumak octowiec.
Dla niektórych jest to chwast.
Zemsta sąsiada.
Zemsta sąsiada.
Przepraszam sąsiadów.
A dlaczego zemsta sąsiada?
No, to jest, wiemy, że system korzeniowy drzew jest taki jak korona, ale on jest wyjątkiem, bo on potrafi kilkadziesiąt metrów szukać, gdzieś wypuścić i no i te Drzewa, które rosną za ogrodzeniem, to jest chyba właśnie...
Mhm. Gdzieś wypuścić. Ten sumak octowiec pierwszy, który tu był.
Tak, tak.
A na dodatek jak przetniecie korzeń, to wyrosną dwa sumaki.
Tak, dlatego y, najlepiej je delikatnie odrywać, ale nie łopatą wykopywać, bo wtedy jeszcze będzie miało się w tym miejscu kilka więcej.
No, ale to jest piękne drzewo o takim parasolowatym, parasowo, parasolowatym kształcie, nie?
Tak. Będę bronić. No i przepięknie przebarwiającym się na jesień.
Dokładnie, super liście. Ale jak już jesteśmy przy tym sumaku, to co to są te nazwy w twoim ogrodzie?
Tak, to jest, to jest taka historia, bo y, jestem romantykiem od urodzenia.
Mhm.
Jestem wychowana na Ani Zielonego Wzgórza i ona każde swoje ulubione miejsce nazywała jakoś taką nazwą własną.
Mhm.
Pamiętamy, znaczy nie wiem czy...
Ja pamiętam.
A okej, dobra.
Ja pamiętam.
<laughs> Miała swoje ukochane jezioro lśniących wód.
Mhm.
Za długa może i nazwa by była, ale mm, to miejsce nazywa się Malowany Ogród jako ogólnie.
Mhm.
I mamy takie sekcje, które zostały nazwane tak, jak właśnie by te nazwy pasowały do nich.
Takie malarskie, takie, takie twoje, takie faktycznie romantyczne.
Tak, tak, właśnie tak. Moje. Tak.
No, romantyzm roztacza się w tym ogrodzie na każdym kroku. A dobrze, że Asia wspomniała. Jeśli chcecie zobaczyć więcej kadrów z tego ogrodu oczywiście, to zapraszamy na Instagrama Painted Garden, tak?
Albo po prostu malowany ogród.
Malowany ogród, tam Asia wrzuca dużo różnych treści, a my idziemy zobaczyć, jakie jeszcze te nazwy w tym ogrodzie są, bo widziałem jeszcze przynajmniej dwie, dwie albo trzy główne.
Mamy trzy takie sekcje główne, więc mamy Pod Orzechem, Stary Sad, Leśna Woda.
Mhm. I Leśna Woda. Piękne nazwy. U Ciebie w ogrodzie jest mnóstwo roślin, ale gdybyś miała komuś polecić takich pięć roślin do rustykalnego ogrodu, takiego wiejskiego, prawdziwego ogrodu, to co to są za rośliny?
No to na pierwszym miejscu floksy.
Floksy. Dlaczego?
Na wszystkie walory tego, tej rośliny, na kolor, na zapach, no i idealnie na, do nasadzeń takich jako dalsze tło, bo są wysokie.
Duża kolorystyka, tak? No bo mnóstwo. Mhm. I zapach piękny. Dobra.
I zapach, tak.
Druga roślina?
E, dzwonki wszelakiego rodzaju, od płożących poprzez y, takie właśnie brzoskwiniolistne, Y,
Brzoskwiniolistne. Wyniosły jest też taki dzwoneczek, który ma u góry taką czuprynkę tylko, nie?
tak, dzwonek skupiony.
A, tak, no wyniosły, skupiony, wyniosły to jest nawet chyba inne.
Tak.
Super, mnie się dzwonki też kojarzą właśnie z takim wiejskim ogrodem.
Napa- naparsnica.
Kolejna. Naparstnica. Naparstnica to jest piękność z ogrodu, taki można by ją posadzić samą i ona niech sobie rośnie.
Tak. Jako soliter idealnie się też sprawdza w miejscach takich półcienistych. Przepiękna jest.
Mhm. I kolory też różne, ale bardziej stonowane raczej niż jakieś krzykliwe, nie?
Tak, zdecydowanie.
No bo u floksów można, są też takie bardzo intensywne kolory.
Bardzo, tak, jakieś bardzo jaskrawo różowe, pomarańczowe.
Mhm. Bordowe takie ciemne też, nie?
Są też bordowe ciemne.
Mhm. To mamy trzy. Co jest czwartego?
No, na pewno nieodłącznym elementem takiego romantycznego, wiejskiego, rustykalnego ogrodu to jest paproć.
Mhm. Paproć, a to zaskoczenie dla mnie, ale faktycznie paprocie były.
To dla mnie to jest obowiązkowa pozycja w takim ogrodzie.
Szczególnie zacienionym takim gdzieś, nie?
Mamy tak, gdzie one występują też w przepięknych kolorach. Wietlice, no to to już naprawdę jest cała feria.
Mhm. Tak, i wysokie są też również, nie?
Tak, więc to jest też moja ulubiona bylinka.
No i piąta.
Bodziszek.
Bodziszek, no to tak, no to bodziszek to nawet jest teraz modną rośliną, więc wraca do takich łask. Już wspominaliśmy, że ile masz tu tych odmian, kilkanaście mówiłaś, tak?
Kil, kilkanaście albo i więcej, bo ja tak nie, nie prowadzę skrupulatnej ewidencji tego, co mam. Natomiast y, na pewno są ileś tam odmian, odmian korzeniastych, y, czerwone, y, himalajskie, łąkowe.
Yy, mhm. I, I świetnie się sprawdzają jako zadar zadarniająca, nie?
Tak, no to zresztą widać. To chyba te wszystkie nasadzenia to z trzech bodajże sadzonek, które kiedyś gdzieś...
No, wszędzie. Rozrastają się mnóstwo.
Tak, są bezproblemowe.
Szybko.
Do góry nogami można je posadzić, też wyrosną.
Czyli jeśli chcecie zacząć swoją przygodę z ogrodami lub chcecie zmienić coś w swoich ogrodach, żeby miał taki charakter sielski, wiejski, to Asia dała wam pięć roślin, bez których ona nie wyobraża sobie takiego ogrodu. Szczerze mówiąc, ja się chyba w stu procentach zgadzam. Ja bym oczywiście dodał krwiściąga, moją ukochaną roślinę, ale to jest roślina, która jest w ogóle nieznana i niedoceniana.
<laughs> Okej. No i krwawnice.
No i krwawnica, która e, przyszła tu do ciebie sama.
Tak, sama.
Gdzieś tam e, z tych łąk do okolicznych.
M- może albo jakiś ptak przyniósł, w każdym razie jest zjawiskową byliną w tej strefie przybrzeżnej.
E, przybrzeżnej, bo to musi mieć mokro jednak.
Tak, musi być mokro.
No dobra, to macie już nawet siedem. Moi drodzy, pod starym orzechem, który Asia mówiła, że to było drzewko, które tutaj było, tak?
Tak, jako jedyne.
Jako jedyne, oprócz sadu, kończymy tą wizytę e, wiosenną e, u Asi w ogrodzie.
Oprócz sadu.
Już się nie mogę doczekać, aż przyjedziemy e, w sierpniu, bo wszystko będzie kwitło. Zostawiamy Was jeszcze troszeczkę z kadrami z tego ogrodu, a ja Ci bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję za odwiedziny i zapraszam wszystkich w sierpniu i do mnie na Instagrama.
No i na Instagrama, na Instagrama do Asi.